Słuchamy, nie oceniamy.
Wersja Leny.
Jak byłam mała i ty wyłączyłaś mi bajkę za karę i sobie oglądałaś swój film, to ja drugim pilotem wyłączałam, a ty krzyczałaś do mamy, telewizor mi wzięło <laughs> i że wszystko jak pan serwisu się dowiedziało, że to ja to byłam tym drugim pilotem.
Słuchamy, nie oceniamy.
Jak miałam 4-5 lat, to mieliśmy takie same kalendarze adwentowe, to ja zawsze ci wyjadałam <laughs> czekoladki, a potem je zaklejałam.
To akurat wiem, bo złapałam cię na tym. Słuchamy, nie oceniamy.
Byłam mała. Używałam twój szampon, a potem wlewałam mamy.
No co? Na pewno nie.
Naprawdę?
No Lena!
Słuchamy, nie oceniamy. Jak ty wyjeżdżasz do Warszawy, to ja się wprowadzam do twojego pokoju.
W moim pokoju są